Nadal czuję objawy często nasilające się, kiedy właśnie jest więcej, nawet ja mogę tego nie nazywać stresem, ale więcej zadań, jakiegoś takiego niedopięcia czasowego i raptem jest trochę mniej snu.
Mhm. Mhm.
Czuję, że treningi nie przynoszą takich efektów, jakbym chciała, że puchnę z powietrza dosłownie, kiedy przez dwa dni nie trzymam diety, że właśnie mam napady głodu, mogłabym zjeść po drzemce popołudniowej dwie tabliczki czekolady i nie będzie mi mało.
My często zapominamy o tym, że nasz organizm pierwotnie jest przystosowany do tego, żeby przetrwać, żeby przeżyć. Traktuje stres jako ten sygnał do walki albo ucieczki. A jeżeli my się ciągle stresujemy i ten stres jest nagle pierwotny, taki, ten pierwotny stres jest bardzo taki, wiesz, permanentny, to nagle okazuje się, że wszystkie te piękne szlaki hormonalne, metaboliczne, właśnie tego wydzielania, komunikacji każdej jednej komórki naszego ciała ze wszystkimi innymi, zaczyna się burzyć. I wtedy właśnie pojawiają się takie sytuacje, jak chociażby Hashimoto, bardzo często idące właśnie w parze zaburzenia jak insulinooporność, czy też innego typu zaburzenia gospodarki węglowodanowej.